Hej, hej, widzowie, z tej strony Zakon, także łapa dla motywacji, komentarze i tak dalej. Tylko mnie subskrybuje, tylko 20% oglądających ten kanał. Także lecimy. Ogólnie sobie właśnie zacząłem montować filmy, gdzieś w tym właśnie miejscu sobie te gwoździe zobaczyłem na montażu. Wcześniej nie miałem czasu tego ogarniać. I w tym odcinku oczywiście bez Grimiego jestem, bo Grimi śpi. <laughs> Ja to nagrywam też kilka godzin później. Nagrywaliśmy tak maksymalnie do pierwszej w nocy, a jest w sumie piąta, już w sumie szósta rano. I myślałem, żeby tutaj sobie odkryć ten teren. Także no, coś może znajdziemy jakieś kurhany albo coś. Także no, na pewno jeszcze Grimi przerabiał nieco budynek. Może się przyśpię jeszcze. Ile się da. I mi powtarzam, żeby zawsze mieć ten komfort zwiększony i tak dalej. No, przewodzisz swoim wojownikom, dzierżysz w dłoni ciężki topór ojca, budzi się z okrzykiem wojennym na ustach. Okej. Suszone mięsko, plaster miodu. I tutaj coś jeszcze sobie wciniem. Dzień 40 już, akurat typowo po tym odcinek, taki wyjątkowy. Dzień 40. Okej. Też będę chciał właśnie rdzeń Surtra, może zdobyć jakieś krypcie, zobaczymy jak to wyjdzie. Czy nie zginę i tak dalej. No mam niby tą włócz... Czekaj, gdzie to moja włócznia? Gdzie jest to włócznie? To jest kurwa. Zginąłem? Ja wyrzucałem. A, bo jeszcze robiłem pojedynek z Grimlim. <laughs> I PvP jakby. Grimly wygrał. Także <laughs> oczywiście. Użył tej swojej właśnie broni, tej lepszej. Teoretycznie. Ale co ciekawe, zadziałało mu to na mnie, ale na trolla nie zadziałało. Ten cały ta moc jakby. To sobie też przy okazji może przetopimy. Tyle się da. Tyle damy. 10. Tutaj też maksymalna ilość. To w ogóle lasy tutaj no, <laughs> urosły, nie? Trochę Grimi przerabiał to wszystko. Mogę coś, prawda, ściąć, chyba nic się nie stanie. Jeśli tutaj zetnę jakiegoś buczka jednego, chociaż.
Zobaczymy, ile w ogóle drewna z tego będzie. I patrzcie, mamy z niego przy okazji jeszcze nasiona. Także spoko. Mam powiedzieć, że tutaj bez ograniczeń można sobie te wszystkie drzewka robić. Tak, nasiona marchwi i tak dalej. A jak chodzi o już marchewkę, tutaj są chyba nasiona marchwi. Tak samo właśnie, nie wiem, czy gadaliśmy o tych warsztatach, że tutaj pozostawialiśmy warsztaty o, wszędzie, po to, żeby się właśnie nie pojawiały tutaj w bazie nam no, ataki przede wszystkim. Świnki jak tam. Też Andrzej coś niepokojący. <laughs> Niespokojny Andrzej, czyli gdzieś tu musi ten szarzełek chodzić. To jest kolejny dziczek. Farm boy. Okay. Malinki te mają w ogóle? Nie widzę. To nie mają. Trzeba by dać im malinki jeszcze, a tam słyszę szarzełka gdzieś poza murami obozu Grimliego. To tak. Naprawiamy. Umieszczamy nasiona. Naprawiamy. Suszone mięso zjedzone. Miodek zjedzony. Kociołek. To były malinki. W sumie tam miodek, suszona szynka. Może bym trochę wziął mięsko takiego zwykłego jeszcze, żeby mieć więcej wytrzymałości. Tego właśnie. I usmażę od razu. I co, nie mam lepszego żarcia, ale się ogarnie w trakcie. To zdążę jeszcze tam dać dziczkom te malinki. Tutaj macie nasze koledzy, Stefany i te sprawy. Szybko, szybko też powrót, żeby się mięsko nie spiekło za bardzo. I no zawsze to więcej właśnie mamy życia. Siądę przy okazji. Czas trochę odpocząć, można powiedzieć. <laughs> Tutaj trochę mika, bo nie użyłem światła. I ta kamerka jest zwolniona, ale to można się trochę przyjaśnić jeszcze tym. Niech tak będzie. Żebym się udał gdzieś właśnie w tych okolicach.
Rdzeń sutra, żeby mieć teleport, by się przydał. Żeby móc się poruszać szybciej po tej wyspie. Bo tutaj biegania sporo było, nie? Bo tratwa w ogóle... Tratwa jest w sumie koło bazy już. A był ten punkt cały, który budowałem. Ale najwyżej tam się przejdzie kiedyś. Tu jeszcze dwa mięska. Można by było zrobić takie drugie ognisko, no, drugi róż taki. No dobra. I chodzi o budowankę. Szlachetne drewno już możemy, rdzeń już możemy, oko z szarzełką to zdobywamy dość często ostatnio. Pasuje też budować drugi mielerz. No i też myślałem o tej kadzi fermentacyjnej. To można było właśnie już ogarniać dane zupki. I mamy to. Świsinki się drą. Można było właśnie robić te esencje jakieś lecznicze, odporności na truciznę. Przeciwko na przykład tym no, tym szarłakom, tym zielonym. Kondycji to byłaby dobra. Kurde, maślaczki trzeba mieć. I smaczna. Beczka miodowa smaczna. Miód pity po prostu i klucz. Okej. To niech się tu jawi powoli drewno. Jeszcze tam zobaczę na pewności do tych dzików, bo Glimi by mnie chyba <laughs> znowu ubił, jakby się coś stało tym dzikom. Nie no, w sumie dało nawet wasza w środku, tak w razie, bo widzę. <laughs> Chyba okej. Dobra, jest mały wachlaczek. To myślałem, że szarzełek to właśnie będzie. Robimy zwykły strzał. Się sobie przygotowałem właśnie więcej ognistych i tak samo więcej drewnianych strzał. I chyba tyle. W ogóle to jest rybka. Jestem ciekaw, czy mogę ją trafić.
To chyba nic z tego nie będzie. A nic. Wyruszam w tą stronę w takim bądź razie. Może na razie nie będę nic się odzywał. Ewentualnie w danych momentach będę coś tam mówił. Na razie to tak, żeby przyspieszyć ten cały etap biegania, a po prostu się widzimy na miejscu, jak już będę przy tych odkrywaniach, no, koło tego gdzieś miejsca. Także no, widzimy się za moment. Dobra, już tutaj dobiegam praktycznie do nieodkrytego terenu. Tutaj w większości mam już chyba odkryte. No. Przy okazji podbieram trochę malinek. Nikogo nie dobijałem. Także no, zaczniemy tutaj małą podróż. To będą chyba w większości na razie łąki, potem będzie już chyba czarny las, także może nawet znajdziemy kupca, byłoby fajnie. Jeśli nie, to trudno, to będziemy szukać go gdzie indziej. Ważne, żeby też zdobyć właśnie więcej tych rdzeni Surtra, żeby można było robić portale, żeby się można było przemieszczać po tych krainach szybciej. Także no. To będziemy już dobiegać powoli do czarnego lasu. No i właśnie sobie będę biegał, odkrywał. Tutaj może się coś odezwę, także no, zaczynamy zabawę. Coś kurde przerywa, chuj wie o co chodzi. Coś właśnie z dźwiękiem jest nie tak. Nie wiem czemu tak. No teraz właśnie nie ma dźwięku gry. W ogóle. Przerywa, tak dziwnie laguje gra. Nie wiem, czy po prostu mapę wczytuje. Coś. Bardzo dziwne. Ale dobra. Może to przez to, że też montuję film. Ale to by tak obciążało komputer. Procesora niby dużo, ale do stówki nie dochodzi, no to nie wiem. I dobra, na razie na spokojnie.
To wznowię nagrywanie, widzowie, bo coś było nie tak z dźwiękiem. Mam nadzieję, że teraz wszystko jest ok. Się ładnie, pięknie nagrywa, bo coś tam przerwało, chyba to właśnie chodziło o słuchawki. No, to na razie sobie zrobię taką jakby wieżę moją. Niedaleko właśnie kurhan. Będę właśnie chciał wziąć rdzenie Surtra i tutaj zrobić portal i potem się wrócić do bazy, żeby można było szybciej się tu przemieszczać. I tutaj jeszcze oczywiście sobie dalej odkryjemy mapeczkę i potem pójdziemy w innym odcinku, prawdopodobnie tutaj. Na razie te tereny wyższe. Także no. Także Do dzieła, mogę powiedzieć inaczej. Potrzebujemy szlachetne drewno, akurat to z brzózkiem to się wiadomo wytnie. Co prawda mi trochę tutaj już brakuje toporka. Że jest lipa. Oko szarpa 10. 2 rdzenie surtra. Musi być warsztat w pobliżu. Czym mi starczy na brzuski tego drewna? Jeśli nie, no to będę musiał się wrócić specjalnie do bazy. Oczywiście już poza odcinkiem, chyba że coś wypadnie. I wtedy coś będziemy obczajać. Nie pomyślałem o tym wcześniej sobie. Mogłem sobie też ze sobą wziąć brzuskę. No niestety. Ja się wrócę do bazy, naprawię sobie rzeczy. To widzimy się ewentualnie gdzieś w tym miejscu po powrocie. To sobie odkryję i się wrócę do bazy. Tutaj w tym miejscu. Także tak zrobimy. Że za chwilę się widzimy. A tylko właśnie tutaj od 50 minut odcinka mam niby nagrane. Także może zacznę to w kolejnym odcinku dla bezpieczeństwa. Czy no, widzimy się w kolejnym odcineczku. Także do usłyszenia na razie i heju.